Cześć, witamy ponownie na kanale Husator. Jak widzicie, częstotliwość filmików jest bardzo duża, ale to jest po to, żeby już przygotować, pokazać Wam wszystkie możliwe pojazdy na naszym kanale YouTube, żebyście zobaczyli, jak składamy, jak przygotowujemy, jak modyfikujemy oraz jak transportujemy je do Was, żebyście nie musieli za każdym razem przyjeżdżać, oglądać te pojazdy. Już się kupuje online za pośrednictwem naszej strony, maila, no i pewnie za pośrednictwem naszego kanału YouTube. A wiosna już tuż, tuż, niedługo się już zazieleni, będzie słoneczko, będzie ciepło. Za mną stoi RX One i tym filmikiem spinamy to jedną wielką klamrą. Widzieliście już ten motocykl na serwisie, jak składamy, jak przygotowujemy. Pokazaliśmy, na jakim module to przychodzi i na jakich modułach możecie mieć te motocykle, które modyfikujemy, a które nie. A dzisiaj już krótki vlog finalny, pokazujący, jak ładujemy w tym przypadku na nasze auto RX-One 125 i dzisiaj jedzie to już do klientki wyjątkowo i na pewno będzie się cieszyła tym motocyklem, więc ja zapraszam do krótkiego materiału. Linki poprzednich filmów znajdziecie w opisie. I widzimy się w kolejnych odsłonach. Akurat przestało padać 8 marca. Przy okazji tego filmiku składam życzenia wszystkim naszym fankom. Mam nadzieję, będzie ich Was coraz więcej. Motocykl Junak RXOne 125 załadowany, przypominam, można składać zamówienia za pośrednictwem naszej strony, za pośrednictwem maila oraz telefonu do mnie. Ja tym wszystkim się zajmuję, mam na imię Arek. No i co? I mam nadzieję, że coraz więcej ludzi skusi się na ten motocykl, bo jest naprawdę świetnym adventurem, motocyklem na kategorię B, przypomnę. Możemy nim jeździć na kategorię B powyżej 3 lat, jak mamy tą kategorię, bądź jak mamy kategorię A1. I też zachęcę Was do filmiku, którego znajdziecie w opisie, gdzie opowiadam o tym, w których krajach można jeździć na kategorię B, bo to też jest bardzo ważne, bo tym motocyklem można jeździć w dalekie turystyki, w daleką trasę, więc ważne, żeby też o tym wiedzieć. Dzięki wielkie za uwagę, cześć!